Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedemnaście kropka jeden moda, który się nazywa Extra T N T, no i dodaje nam Extra T N T. <laughs> Zatem co trzeba zrobić? Trzeba pobrać osiem plików z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. E, to jest strona z Fabrikiem. Tu klikamy na ten przycisk i stąd pobieramy, y, plik. Przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Fabric A P I. Zjeżdżamy w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na następnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda mod menu. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, co mamy zainstalowane w naszej, yy, grze. Zjeżdżamy oczywiście w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda Extra T N T. Zjeżdżamy w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy, y, bibliotekę do moda Extra T N T. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy moda Roughly Enough Items, w skrócie R E I. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, jak co craftować. Zatem zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy bibliotekę do moda R E I. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na ostatniej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy kolejną bibliotekę do moda R E I. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy te wszystkie mody, po-, y, pliki pobrane, to możemy zacząć instalować. No i cóż robimy? Naciskamy jednocześnie klawisz R jak robak oraz klawisz, y, Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam takie okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent i klikamy OK. Wtedy pokazuje nam się folder roaming. W folderze roaming mamy folder kropka minecraft. Wchodzimy do folderu kropka minecraft i szukamy folderu versions. Wchodzimy do folderu versions i szukamy folderu jeden kropka siedemnaście kropka jeden. Jak mamy to OK, jak nie mamy, to musimy uruchomić chociaż raz Minecrafta na wersji jeden siedemnaście jeden, to wtedy w folderze versions stworzy nam się folder jeden siedemnaście jeden. No i jak już mamy ten folder, to możemy instalować. I co robimy? Klikamy, jedno, y, klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas plik Fabric Installer, nie mylić z Fabric A P I.
Także na Fabric Installer klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy. Raz, dwa. Czekamy chwilę, czekamy, czekamy. Pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, bo jest już wybrany Minecraft version, wersja Minecrafta jeden siedemnaście jeden. Gdyby nie była tutaj wybrana, no to szukamy tutaj jeden siedemnaście jeden i, i, i klikamy Install. I po chwili jest z sukcesem zainstalowane. Klikamy OK, to zamykamy i tutaj widzimy, że w folderze Versions stworzył nam się folder Fabric jeden siedemnaście jeden w folderze Versions. Zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, a jak nie, to klikamy strzałkę i stąd wybieramy profil z Fabrikiem, po czym klikamy Play, tutaj zaznaczamy, tu znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się zainstaluje Fabric i uruchomi się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Fabric jest zainstalowany. No na razie z nim nie możemy nic zrobić, zatem klikamy tutaj Quit Game, czyli wyjdź z gry i możemy teraz zainstalować pozostałe pliki, czyli co robimy? Znowu naciskamy jednocześnie klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, sprawdzamy, czy mamy wpisane procent app data procent, klikamy OK, pojawia się folder roaming, wchodzimy do folderu kropka minecraft i szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się tutaj w folderze kropka minecraft przed chwilą, gdy uruchomiliśmy Minecrafta z Fabrikiem. To wtedy właśnie stworzył nam się folder mods. Zatem wchodzimy do niego i, i, i przerzucamy pozostałe pliki do folderu mods. Mamy je tutaj wszystkie w folderze mods, jest zainstalowane. Zamykamy i uruchamiamy launcher znowu. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Fabrikiem. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Fabrikiem, po czym klikamy play i znowu czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, jest tutaj zakładka Mods dzięki modowi mod menu, zatem wchodzimy w to i widać, że mamy zainstalowane Extra T N T. Więcej T N T tutaj będziemy mieć, tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj jest jeszcze ileś plików, modów z biblioteki do tego moda Extra T N T. Zjeżdżamy sobie w dół, mamy moda mod menu i mamy Roughly Enough Items zainstalowane. OK. I tworzymy nowy świat, wchodzimy w single player, survival, normal albo peaceful, jak tam chcecie. Ja zawsze zezwalam na cheaty, więcej opcji świata, zawsze sobie bonusową skrzynkę daję. OK. I tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy.
No i mamy świat taki zadrzewiony. I cóż, i cóż, klikamy E jak ekwipunek i mamy moda Ray, klikamy na ostatnią stronę i mamy tutaj pokazane właśnie ile jest nowych T N T ekstra. Zatem klikamy na to i w ten sposób tutaj wybieramy, co, jak chcemy to widzieć, ok. I w ten sposób się robi Sparkler T N T, że zwykłe T N T, a zwykłe T N T się robi tak, z piasek i gunpowder. Zatem, zatem osiem zwykłych T N T i jeden Fire Charge, a Fire Charge się robi w ten sposób: gunpowder, blaze powder i coal albo charcoal, czyli dostaje się takie trzy kulki, ok. Także tutaj się tak to robi. Następny jest różowy, czyli cztery takie sparklery i różowy barwnik. Różowy barwnik się robi z czerwonego i białego, albo z, z różowego tulipana, albo z różowej peonii. Ok, potem robimy niebieski. Też tutaj mamy sparkler, zwykłe T N T i pistony. Pistony się robi w taki sposób, ok. I gejzer T N T. Te sparklery i lawa i jeszcze obsydiany. I, i, i Ultimate T N T, cztery niebieskie, cztery zielone, jeden różowy. Także to będzie takie zestawienie wszystkiego. Ok, no i teraz sobie tutaj nad tym trzymam strzałkę, strzałkę, Boże. <laughs> Shift click i yy, znaczy shift i klikam na to i włączam cheaty i mogę sobie teraz pobrać każdy z tych T N T i zobaczymy, jak to działa. Jeszcze, żeby uruchomić T N T, to przydałby nam się lewarek. Lewar. O, lewer. Ok. Dobrze. I teraz sobie jeszcze, żeby się nie zabić od razu, to sobie włączymy Creative. Yy, Game Mode Creative. Ok. Creative mamy. Ok, gdzie by tutaj można coś rozwalić? Tak jakoś, żeby było widać, że to rozwalamy. Akurat takie zadrzewione tereny nie są dobre do pokazywania, jak to działa. No ale dobra, no cóż zrobić. Postawimy sobie tegoż tu i lewarek i włączymy, tada, i uciekamy i patrzymy, co też się dzieje. O, taką mamy fontannę. Tutaj się mało zrobi, a ta fontanna nam tutaj Wszędzie porozrzuca i one się pozapalają. I nam tu w kółko porobiły dziury. O, tutaj jest dziura. Tutaj jest kolejna. Tutaj jest jakaś. Także jak widać, całkiem niezły zasięg to ma. Tu się porozwalało. Drzewa się też porozwalały. Tu się porozwalało. Wszędzie się porozwalało. O, tutaj. Ok, to zobaczymy sobie teraz ten różowy. Gdzie go wciśniemy? Tutaj. Różowy i lewarek i tada! I jak to będzie? O, to tak naokoło rozwala. No tutaj już widać zniszczenia dosyć są mocne. Dobra, zobaczmy ten niebieski, fontanna. Przypuszczam, że to też pójdzie w górę jakoś, jako że fontanna. Ok. Tada! I zobaczmy. O, to tak to robi. Mhm, mhm. I powiększyło nam. No zobaczmy ten gejzer. Dobra, weźmy może sobie, zróbmy nową. Nową dziurę zrobimy. <laughs> Gdzie by tutaj, gdzie by tutaj, gdzie jeszcze nie robiliśmy. Kurczę, no przydałaby się taka polanka ładna, żeby było widać. O, albo tam góry sobie zobaczmy. Dobra, jest jakaś polanka. Zobaczmy na tej polance. Okej, tu mamy polankę. I zobaczmy. Hej! Okej. O, o. Taki nam troszeczkę, troszkę w górę jak to, jak to pink, ale tak jakby więcej sztuk. No dobra, i teraz zobaczymy zestaw Nie daj się, czyli wszystkie razem. Mm, nie tutaj. I co nam to przyniesie? Aha. O matko, co tu się dzieje?
Okej, czyli tak niebieskie, niebieskie robią tak w kółko. Różowy robi taki ten. No i jak widać nam tutaj rozwaliło pół świata prawie. <laughs> Także jak widzicie, no mod działa, działa i trzeba się wystrzegać tego, co on może zrobić, bo może naprawdę tutaj nam nieźle popsuć nasz świat. Okej, to jako że mod działa, to ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki i zapraszam do oglądania moich serii z Minecrafta Solo pięć oraz z Sims cztery Dynastia Piastów oraz jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do zaprzyjaźnionego kanału Craftstonesa. Także tymczasem trzymajcie się do jutra. Pa, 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 całusów sto dwa.